Moi drodzy, jesteśmy w plenerze. Tak jak mówiłem, będziemy ten sprzęt testować. Oczywiście bohater dzisiejszego naszego odcinka, model Gess iFree. Składany, bardzo prosty w rozłożeniu, wózek typu walizka. Proszę zobaczyć, jednym prostym ruchem go rozkładamy do zakliknięcia, jest taki charakterystyczny dźwięk. Wyjmujemy sobie podnóżek i wózek jest praktycznie gotowy do jazdy, wystarczy go tylko uruchomić. Moja waga blisko 100 kg, także myślę, że to będzie ciekawy test. Nośność z parametrów, mówiłem, ale powtórzę, 150 kg nośności, dlatego ten wózek jest bardzo ciekawą alternatywą, ponieważ gro sprzętów jest do wagi 100, 120 kg, 130. Ten niewątpliwie ma podniesioną tą nośność i to jest jego dużym plusem. Wygodnie się siedzi, poduszka siedziska, poduszki oparcia, możliwość przełożenia oczywiście joysticka. Natomiast no zobaczymy, jak on zachowuje się po terenie, w terenie tak naprawdę. Jeżeli nas obserwujecie, to wiecie, że no raczej te sprzęty inwalidzkie, rehabilitacyjne typu wózki, skutery nie mają problemów w poruszaniu się po powierzchniach utwardzonych, czy to ścieżkach rowerowych, kostce brukowej, nie wiem, chodnikach, asfaltach, w pomieszczeniach. Natomiast no, pokazujemy i staramy się jakby pokazywać, jak mogą zachowywać się w parkach, w takich miejscach, gdzie ten teren jest troszkę już powiedzmy inny. Dlatego ja serdecznie chcę Wam tutaj jakby zaprosić i pokazać, jak on jeździ właśnie na zewnątrz, po trawie. Tutaj jest teren co prawda nie tak równy, bo jeżeli mieszkacie w jakimś domku jednorodzinnym, macie swój taki teren zielony, to zazwyczaj no, ten teren jest równy, jest na nim trawa. Tutaj mamy taką troszkę dziką górkę. Ja się znajduję, znaczy tak naprawdę robimy materiał z mojego rodowitego miasta, jakim są Pabianice. Jesteśmy na tak zwanym Lewitynie. Jest to taki miejski ośrodek sportu i rekreacji. Jest on ładnie teraz zrewitalizowany. Myślę, że jest tutaj naprawdę fajnie, ładnie i mieszkańcy naszego miasta też tutaj spędzają mile czas i myślę też, że dla osób, które poruszają się właśnie, są osobami niepełnosprawnymi i poruszają się na różnego rodzaju wózkach inwalidzkich czy też skuterach, mogą tutaj fajnie spędzić czas i chcę też pokazać, że te ograniczenia są coraz mniejsze. Sprzęty też się zmieniają. Tutaj mamy wózek, który jest bardzo łatwy w przetransportowaniu, bo łatwo się go składa. Jest w miarę lekki, bo waży 35 kg. No i proszę zobaczyć, tym wózkiem jesteśmy w stanie podjechać pod górkę. Tutaj jest miejsce, gdzie dzieciaki mają świetną zabawę zimą. Oczywiście to, co zawsze powtarzam, to nie są też kłady i nie wjedziemy nimi wszędzie, natomiast zobaczcie, że pomimo tego, że ten wózek nie jest dedykowany jakoś mocno w teren i na pewno są konstrukcje, które zdecydowanie lepiej będą zachowywać się na zewnątrz, bo na to będzie miała wpływ moc silników, koła, bieżnik opony. Tutaj mamy taki wózek, który tak naprawdę ma koła pełne, czyli są to koła bezobsługowe.
Natomiast daje sobie, powiedzmy, radę. Zawsze ten sprzęt będzie miał pewne ograniczenia i wszędzie się nim nie wiedzie, ale też no, pamiętajcie, że jak mamy czasami samochód, który ma napęd 4x4, to też nie zawsze pokonamy jakby określony dystans. Natomiast zobaczcie sobie z perspektywy, no wjechaliśmy na tą górkę bez większych problemów. Ja też na niej mogę wykonać manewry skrętu w prawo, jak i w lewo. Ciężko mi też jest powiedzieć, jak się zachowa jeszcze przy większej wadze, no ale przyjmijmy, że około 100 kg nie ma większych problemów. Zjedziemy sobie teraz tutaj jakby, być może już pewną tradycją podjedziemy sobie, postaramy sobie zjechać tym ekstremalnym zjazdem, bo to się już pojawiało na naszych materiałach i postaramy się zahaczyć o tor pump trackowy, który też znajduje się tutaj na naszym pabianickim Lewitynie. Zobaczymy, czy tam będziemy mieli jakieś możliwości. Oczywiście, o zobaczcie, tutaj wózek już trochę zjeżdża grawitacyjnie, dlatego no ja zawsze powtarzam, z opiekunem pod nadzorem, jeżeli chcecie szukać takich ekstremalnych wrażeń. Staram się znaleźć tutaj jakąś w miarę łagodną ścieżkę zjazdu. Myślę, że spróbujemy może tutaj i zobaczymy też, bo przejedziemy troszkę. W tamtym miejscu myślę, że będzie to bardzo ciężkie do wykonania. Zobaczymy jak w tym. O, wyrzuca. Także no, sami zobaczcie, no, mogłem wybrać zupełnie inną drogę, ale chciałem pokazać, że no, trzeba tutaj się pilnować i obserwować. Postaramy się, troszkę wózek już wyeksploatowałem, jeżeli chodzi o baterię. Natomiast po ścieżce rowerowej nie ma żadnego problemu. Zobaczymy, czy uda nam się podjechać tutaj na tor w tym chociażby jednym miejscu. Nie. Nie, no siły grawitacyjne są nieubłagane. Jest za duży kąt natarcia, także wózkiem elektrycznym po torach pumptrackowych nie pojeździmy.
Natomiast równy teren, ścieżka rowerowa, kostka brukowa, czy zjazd chociażby na trawę, jak najbardziej tak. Także uważam, że jeżeli chodzi o parametry tego wózka, naprawdę jest to bardzo fajne rozwiązanie. Wózek lekki, mały, składany, podróżny, ciekawie będzie się zachowywał na pewno na jakichś wyjazdach wakacyjnych czy weekendowych. Ma dużą nośność, bo to jest jakby bardzo ważne. Dlatego jedzie się przyjemnie, pomimo tego, że są koła pełne i wielu Was, którzy poruszają się na wózkach, wiecie, że jest tutaj plus jakby bezawaryjności w kołach pełnych. Tak nie ma tej amortyzacji jak w kole pompowanym, nie ma też tej przyczepności. Ciężko mi jest powiedzieć, jak będzie się zachowywał w przyszłości, jeżeli troszkę tym wózkiem pojeździmy, ten bieżnik się wytrze, czy nie będzie się to koło uślizgiwało, czy nie będzie takiego efektu. Tego na chwilę obecną nie wiem. Troszkę tych wózków już sprzedaliśmy, klienci nie dzwonią z jakimiś reklamacjami czy z innymi sytuacjami, także myślę, że jakość jest po prostu ok i naprawdę daje on radę sobie na zewnątrz. No i cóż, no i w takiej sytuacji ja Was dalej będę po prostu zachęcał i to, co jakby do czego namawiamy na naszym kanale, to jeździć, testować, próbować. Oczywiście są to przedmioty refundowane, także jeżeli macie jakiekolwiek zapytania, to ja zapraszam po prostu do kontaktu. My przeprowadzimy przez taką refundację, powiemy co, gdzie i jak. Obserwujcie nasz kanał na YouTubie, nasze inne media społecznościowe, bo wszędzie będziemy po prostu testować ten sprzęt, zarówno wózki, skutery, przystawki, podnośniki, no różne, różne sprzęty. Będzie teraz tego coraz więcej. Ja serdecznie pozdrawiam i miłego dnia.